Napad na Cluckin' Bella na cicho został przeze mnie zrobiony. Jak będzie wyglądało podejście agresywne, to się dzisiaj przekonamy. Siemaneczko, z tej strony Krysto, witam was w kolejnym odcinku z GTA Online na moim kanale. I tak jak słyszeliście, widzowie, zrobimy sobie dzisiaj kolejny napad, ale tym razem podejście agresywne. Podejście ciche było fajne, mi się podobało. Prawie mnie wykryli, bo tam no miałem parę zdarzeń, teraz widzicie je na ekranie, gdzie po prostu mogli mnie wykryć, no i mogłem ten napad ukończyć już nie na cicho, ale agresywnie, przez co bym musiał ten dzisiejszy napad robić na cicho, ale na szczęście robię go z podejściem agresywnym. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale mam nadzieję, że oni nie będą jacyś mocni i że ten napad będzie tak naprawdę dość prosty i krótki. I jak mi pójdzie, to oczywiście dowiecie się, oglądając dzisiejszy odcinek do końca. A zanim przejdziemy do samego napadu, to zostawcie suba, bo do końca roku wbijamy 1000 subskrypcji. 500 już mam ze sobą, był special, teraz zbliża się 1000 wielkimi krokami, no i również będzie z okazji 1000 subskrypcji special. A jaki? No to się przekonacie, jak pomożecie mi wbić 1000 subów. Jeszcze widzowie, jeżeli lubicie GTA Online, to strzelcie łapę w górę, a mega mnie tym zmotywujecie do nagrywania kolejnych materiałów z GTA Online, jak i z innych giereczek. Z tej okazji, że zbliżają się wakacje, to również i będą już live'y częściej. I dziękuję za prezent z okazji moich 18 urodzin, bo dobiliście do 15 lajków, tak jak was o to prosiłem, a nawet więcej, bo chyba 20 albo około 20. Dziękuję bardzo, jest mi z tego powodu miło. No a my już przejdźmy do samego GTA Online i do samego napadu z podejściem agresywnym. Dzisiejsze autko, widzowie, to jest oczywiście 8F Drafter, bo to auto mega fajnie driftuje, no i dzisiaj sobie właśnie tym autkiem zrobimy ten napad, ale chyba my od razu trafiamy już do tej fabryki, więc przejechać się nim nie będę miał okazji, ale za to będziemy mieli okazję wykonać po raz drugi napad i zobaczymy, czy oni będą również agresywnie nastawieni do nas, czy może jednak dla nich to będzie jak codzienność. Nie wiadomo, zobaczymy. Właśnie odpaliłem. Jestem ciekaw, jaka teraz będzie cutscenka. A i jeszcze jak zaczynałem robić ponownie te przygotowania, wszystkie misje, to Vincent powiedział, że robię napad ponownie, że ponownie robię te przygotowania, czyli to nie jest już tak, że o, robisz przygotowania, wow, niesamowite. I teraz będzie właśnie tak. Okej, zamknęli bramę na szczęście, bo już się bałem, że będą we mnie laserami nawalać. Laserami, wiadomo, ciąg strzałów. I wziąłem zestaw profesjonalistów i z tego, co widzę, mamy mojego ulubionego SM, który ma tłumik i mamy karabin. Nie wiem, czy to jest ten karabin, o którym myślę, ale on chyba jest dobry. Dostajesz w łeb, typie, ty również leżysz. Tam celujesz do mnie, co celujecie? Leżycie wszyscy, nie ma wstawania, nie ma celowania, nie ma strzelania do mnie. I się obawiam, że będę musiał to wszystko porozwalać. Dobra, rozwalam. Oczywiście kamizelka jest lekka, bo to jest słabe ograniczenie, a raczej średnie ograniczenie.
kondycji, bo tutaj akurat musimy już biegać, poruszać się szybko, bo mogą nas gonić. Co jest? Dobra, leżycie obaj. Jeszcze tutaj mamy typa jednego, nie wiem, czy on jest na zewnątrz, czy jest w pomieszczeniu, chyba w pomieszczeniu z tego co widzę. Oczywiście, dobra, my tam musimy ruszać. Tu jeszcze jest. Leżysz, nie ma wstawania. I tutaj mam chyba to, o czym myślę, czyli tutaj wybranie tych kamizelek. Zgadza się, czy też się mylę? A no tak, przecież ja nie ukradłem tych kamizelek wszystkich. Ja ukradłem tylko te, które mi były potrzebne. Leżysz. Okej. Kondycja mi zaczęła spadać, HP się zrobiło na czerwono, to niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze. Więc nie mogę biegać za bardzo, bo się przemęczam, ale kamizelkę sobie nałożę. Dobra, ty, jest jakiś zachód słońca. Wcześniej tego nie było, skąd ty się tu wziąłeś? Cholera, skąd ty się tu wziąłeś? Albo go nie zauważyłem, albo mi się zrespił za plecami centralnie. Co to było, widzowie? Nie mam pancerza, nie dokupiłem sobie pancerzy. No, świetnie. Super jestem przygotowany na ten napad, naprawdę. Dobra, muszę teraz naprawdę uważać. Drzwi mi się zamknęły za plecami i nie mogłem się schować. Nie ma, nie ma, typie. Ale ich jest tu dużo, co jest? Ich jest tu za dużo, ewidentnie za dużo. Dobra, idziemy zebrać tą mąkę całą, bo na tym to polega ten napad, że musimy no coś ukraść. Nie możemy wyjść tutaj z pustymi rękoma i torbami. On podszedł mi właśnie pod drzwi. Tak, podszedł mi nawet przed kamerę. O. Nie wiem, czy on we mnie nawalał, czy też nie. Ale ciebie nie chcę mieć jako świadka i ciebie również nie chcę jako świadka. Dobra, znowu zbieramy naszą mąkę przecudowną. No i widzowie, jak robiłem to ostatnie przygotowanie, które powinno być właśnie na głośno zrobione, tak jak zrobiłem je wcześniej, zarąbiście na cicho, to teraz musiałem je zrobić na głośno, żeby mieć podejście agresywne i ten napad na głośno. No i widzowie, tam wyskoczyła informacja, że nie usunąłem nagrań z monitoringu i oni będą groźniejsi, będą mieli posiłki, czy coś takiego, jakiś tam komunikat się taki wyświetlił. Nie nagrywałem wam tego, bo zdałem sobie sprawę, że wy chcecie obejrzeć od razu napad, niż jeszcze te przygotowanie na głośno, bo raczej wiecie, jak to zrobić, ja jestem trochę z tym spóźniony, no ale wiadomo, trzeba wszystkie nowości w GTA Online sprawdzić. No i zebrałem całą mąkę, więc teraz możemy wychodzić. Wiadomo, czemu mówię mąka, mówiłem w poprzednim odcinku, który macie aktualnie tutaj chyba, dobrze pokazuję, tak, macie tam w karcie, możecie sobie kliknąć, jeżeli nie oglądaliście, zapomniałem o nim, dobra, ale leży. Nie ma, typie, nie ma takich tutaj jaj. Z kurczaków, które tutaj robicie nuggetsy z nich. Dobra, nie, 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 nie mogę wejść, nie mogę wejść, nie, nie. O, ile was tu jest, ile was tu jest. Za dużo, ewidentnie za dużo. No wychyl, no świetnie wychyliłeś, zarąbiście ci poszło, naprawdę. Nie wiem, widzowie, czy się nie drę za bardzo, ale mam nadzieję, że nie, bo nie chcę, żeby były przestery.
No wychyl, śmiało. <laughs> Zbieramy łom, no i od razu tutaj rozwalamy te skrzynie. I zbieramy dodatkową mąkę, bo będzie spora kasa z tego. Pół miliona to i tak jest spora kasa. Już razem będę miał milion zarobiony z tego napadu. No i mój błąd jest taki, że nie wziąłem pancerza. To jest złe. Pancerz by mi się tu mega przydał, a ja go nie zakupiłem, się źle przygotowałem na ten napad, ale sobie poradzimy, damy sobie radę. Ale widzę, że oni tutaj normalnie wychodzą do mnie, o tak o! Na kozaka. Ale ich jest ewidentnie za dużo, ja nie wiem, oni się chyba respią cały czas. Bo to jest niemożliwe, że ich jest aż tak dużo w takiej małej fabryce. Bo to nie jest jakaś największa fabryka. Jest spora, ale żeby ich aż tyle było. No, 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 gdzie wy tam jeszcze? No respi się, widziałem na mapie, jak się za mną zrespił. Frajer. No chodź tu, frajerze. Najpierw cię rozwalę, zanim cokolwiek tutaj z komputerkiem zrobię. Potrzebujesz klucza, czyli muszę ich rozwalać i nie mogę biegać. Zapominam o tym bieganiu cały czas. To wybucha? Gaśnica nie wybucha niestety. Niestety nie wybucha. Który masz kartę? Ty masz kartę? Nie masz karty. A przecież ona tu gdzieś chyba leżała wcześniej. Tak, ona wcześniej tu leżała. Czy to klucze były? Klucze to były, nie karta, klucze. Ale teraz ich tutaj nie ma, no i zaczęło się szukanie. Tak jak miałem wszystko na tacy podane, to teraz no niestety trzeba szukać. Wydaje mi się, że to tutaj nigdzie nie będzie, będzie właśnie tam w okolicach tego wejścia. Ale oni jumpscary sadzą. Jeszcze mnie wyzywa. Który to wyzywał? Który ty wyzywałeś? No to leżysz. Nie ma wyzwania. Oto ci niespodzianka, widzowie, proszę bardzo, tutaj. A tam zbieraliśmy, otwieraliśmy tę skrzynię łomem i zbieraliśmy tą mąkę. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma typie raszowania, co to jest? Counter Strike? Spoko, pierwsza osoba, no to możemy w Counter Strike'a się pobawić, czemu by nie? Dobra, włamujemy się tu do nich i znowu Excelek odpalony. No i zabieramy jakieś dane. Hakujemy ten komputer. Po prostu. Komputerek jest tutaj i mam nadzieję, że mi się teraz nie będą respić, bo ja nie chcę mieć z nimi tutaj nic wspólnego. Proszę bardzo. Teraz muszę użyć kodu. Jaki jest kod? O, teraz się dopiero respią. I mi się kod tutaj właśnie pojawił. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądać z policją tą całą. To mnie najbardziej ciekawi. Dobra. 95531. 95531. Proszę bardzo. Zabieramy dodatkową gotówkę i spierniczamy stąd. Spierniczamy stąd jak najszybciej. Rozwalam to. Helikopter się pojawił. To nie za fajnie, no ale trzeba sobie jakoś poradzić. Dobra, ja tutaj wychodzę, nie będę się jakoś krył. I wziąłem, widzowie, też pojazd wojskowy, ze względu na to, że on jest opancerzony, no i po prostu ten helikopter, mimo że się jego nie spodziewałem, nie będzie mi w takim przypadku zagrażał, nie będzie jakimś wielkim zagrożeniem. Uzupełniłem sobie przekąski, bo byłem akurat w biurze. Pancerz, myślałem, że mam przynajmniej z 5 albo prawie fulla. Myliłem się, zdarzają się takie sytuacje oczywiście. No i biegniemy do garażu, no i się zrespił, no widzieliście na mapie, mieliście przybliżone. Zrespili się centralnie przede mną. Jeszcze tutaj gdzieś frajer biega, no.
Dobra, ty sobie tam się wykrwawię, mam to gdzieś. Proszę bardzo, widzowie, widzicie wy to? Prawie jak kuruma. Spierniczamy 10 kilometrów. Oj, oj, oj. Dobra, teraz mogę na spokojnie sobie drogą jechać. Dobrze, że mam tego taktycznego SMK. Jak fajnie. On mi dużo pomoże. Oni zrobili barykadę. Dobra, patrzcie to. Nie ma gdzie, kurde, na zmianie jesteś? <laughs> To była twoja ostatnia zmiana w życiu. No i co? No i tak po prostu będzie teraz jak z przygotowaniami, że oni będą mnie gonić, się respić przede mną, strzelać we mnie, a ja sobie dlatego po prostu jak gdyby nigdy nic ucieknę? Spoko, może tak być. Ale jak aktualnie sobie tak jadę, no to może nie będę zabierał aktualnie waszego czasu i widzimy się na miejscu, no chyba że coś się po drodze nagle wydarzy. Ale podoba mi się ten napad agresywny, tak jak nie lubię agresywnych, tak ten jest fajny, podoba mi się. O, widzowie. Właśnie gubię policję i to mi się podoba. Ciekawe, czy znowu mnie wykryją. No wykryją, oczywiście. Bo jakby było inaczej. A, ja źle zajechałem, dobra. Wybieram swoją drogę z poprzedniego odcinka. No czemu on po piasku? Przecież on ma opony terenowe. On po piasku jeździ gorzej niż mój rower. Ja pierniczę, co tu się właśnie wydarzyło? Jeszcze coś gada do mnie Vincent. Ja tego nie czytam, bo nie da się tutaj skupić, kiedy... W ogóle nie, mój pojazd po prostu sobie sam hamuje, sam z siebie. Jak się pojawia policja, albo tamci przeciwnicy, to nagle mój pojazd sobie hamuje, tak jak teraz. Nagle sobie zwalnia i jadę jak na automacie jakimś. Albo na tempomacie, no co jest z wami nie tak? Rockstar, co wyście zrobili z tą misją? No nie no, dobra, może jak się od nich oddalę, to mój pojazd nagle dostanie boosta i zium, do przodu. Tak jak aktualnie teraz, no i im ucieknę jakoś. A jak przed nimi uciec, takiego zbytnio planu nie mam, zawsze uciekałem w góry, a teraz to ja nie wiem, jak przed nimi uciec, szczególnie tym pojazdem. Ale jak chcę, to ten pojazd się sobie przyspiesza. No i jeszcze mam helikopter za sobą, no to jest żart. I jakieś barykady mi tu tworzą, jak ja mam inaczej tu przejechać? No nie... Nie umiem prowadzić. I widzowie, jak teraz tak przed nimi uciekam i ich aktualnie gubię, to powiem wam parę ciekawych dosyć rzeczy. Po pierwsze, chciałbym was zaangażować i poprosić o to, żebyście napisali komentarz, czy jesteście zainteresowani serią, challenge'em raczej, jednym challenge'em, związanym z uciekaniem przed policją. To się nazywa 5 gwiazdek challenge i właśnie jedyne co musimy... O, to mnie teraz o, to mnie teraz wkopali, to mnie teraz wkopali. O, no i zgubiłem ich, dobra. Wracając, jestem zainteresowany nagrania odcinka z 5 gwiazdek challenge, czyli zdobyłam pierwszą gwiazdkę policji, muszę uciec im. Zdobyłam drugą, muszę ponownie uciec, trzecią i tak do piątej i piątą również muszę zgubić. To jest na single player I jeżeli zginę, no to koniec challenge'u, challenge niezaliczony. No i wtedy by się odcinek po prostu zakończył, więc jeżeli jesteście zainteresowani takim odcinkiem, to napiszcie w komentarzach, ja czytam wszystkie komentarze i wszystkie biorę pod uwagę i jak piszecie też czasem fajne jakieś serie, które mógłbym nagrać, to ja wam odpisuję, czy taka seria w ogóle się pojawi, czy też nie. Pytałem się o to również w poprzednim odcinku, ale nie zauważyłem żadnego komentarza, który się właśnie do tej mojej wypowiedzi odnosi, dlatego teraz was pytam. Jeżeli byście chcieli taką serię, taki odcinek zobaczyć, to napiszcie. A taką zrealizuję i nagram. No i co?
Now to the vital matter of payment.
Teraz? Da się to jakoś pominąć? Nie da się tego niestety pominąć. Kiepsko. Ale za to ja wam to pominę, więc ja obejrzę tą cutscenkę do końca, bo ona się niczym nie zmieniła, jest nadal taka sama.
Give me any reasons to keep Bell here. I'm happy. As you can see from my trusty transport today, guess
Po cutscence się widzimy. Zaliczone. Ładnie. Pół miliona. Nic się nie zmieniło. RP mało brakuje do kolejnego poziomu. No i dobra. Zakończyliśmy napad agresywnie. Zobaczmy, czy nam nagroda wpadnie. O, sorry. Ty, dostał cios w głowę i zginął? Pewnie w potelicę. Dobra. Mamy pół miliona. Przelejmy i zobaczmy, jaki jest aktualny mój stan konta. Mój aktualny stan konta to jest 17,5 miliona dolarów. Jest jeszcze aktualnie, kiedy to nagrywam. Chwilka.
for our little operation, the Cluckin' Bell cartel is in shambles, and you've had quite a payday. Let's do this again soon. Effenberger out.
Też inaczej teraz odpowiedział nam. Też inaczej odpowiedział. Okej, czyli... O, i karetka przyjeżdża po niego. Czyli jest inaczej, jeżeli chodzi o jego dialogi, ale cutscenki się nie zmieniają. Nadal się chwali swoim nowiutkim radiowozem, mimo że ostatnio również się nim chwalił. To był nawet ten sam. O, i dostałem nagrodę. Walka kogutów. Ciekawa dosyć nazwa tej nagrody, ale mamy ukończone. I zostały mi już tylko, albo została jedna nagroda. Zobaczymy. Oczywiście, że tak. Jedna nagroda. To muszę ukończyć po prostu nie będąc przywódcą ten napad. Widziałem ten komentarz, Energy się tam udzielił, zaangażował i napisał, że chętnie pomoże. Ciekawostka, czekam już tydzień. Dalej nie pomaga. <laughs> Dalej mam do odblokowania tą nagrodę. No ale a jak się nie zaangażuje, nie będzie chciał mi pomóc w najbliższym czasie, to oczywiście zapraszam na Discorda, tam któryś z was jak ma chęci, ochotę i czas pomoże mi zdobyć tą nagrodę. O wszystkim będę tam informował, tam w ogłoszeniach często piszę, jakie są zmiany i widzowie, ogarnąłem już trochę to autko. Już mniej więcej, nie jest to idealne, ale mniej więcej potrafię już nim driftować. Się trochę nauczyłem, bo ja sobie od czasu do czasu właśnie to autko biorę, sobie tak driftuję i się troszeczkę nauczyłem nim driftować, ale tak jak mówię, jeszcze to nie jest perfekcja. Jak się nauczę, to oczywiście jakieś pokazy driftu wam tutaj nagram, pokażę, jak to wszystko mi wychodzi. No i co? Byłoby już to chyba na tyle. Dziękuję wam widzowie serdecznie za oglądanie. No i skończyliśmy wszystkie misje, przygotowania oraz dwa napady, które da się wykonać i jestem usatysfakcjonowany. Poprowadziliśmy fajną serię, która trwała parę tygodni, bo tak jak mówię, no musiałem wrzucać raz w tygodniu odcinek ze względu na ograniczony bardzo czas. No i widzowie, przypominam jeszcze raz, napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli zobaczyć odcinek 5 gwiazdek challenge, bo jestem ciekaw, jak sobie z tym poradzę. Raz uciekłem policji właśnie mając te 5 gwiazdek i sobie tak pomyślałem, Ty, w sumie jak uciekłem policji, to może by nagrać tak odcinek, jak uciekam właśnie mając 5 gwiazdek, więc chciałbym nagrać taki odcinek, ale to wszystko zależy od was. No i widzowie, wracamy teraz z serią z Phasmophobii, bo trochę opuściliśmy właśnie Phasmophobię ze względu na te nowe DLC w GTA Online i mam teraz dla was ciekawostkę i to wiedzą tylko osoby, które oglądają do końca cały odcinek, ponieważ Rockstar Games oficjalnie potwierdził, że pojawi się jeszcze jedna aktualizacja, nowe DLC do GTA Online i te DLC się pojawi w wakacje, w lato, w wakacje, jakiś tam wakacyjny content w GTA Online, może jakiś nowy napad, kto wie, Cayo Perico było właśnie takim eventem fajnym, było też fajnym napadem, dopóki nie znerfili. Ale zobaczymy, jeżeli oczywiście będą jakieś nowe misje albo jakiś nowy biznes, to ja go zakupię i wam nagram z tego odcinek, więc warto być na bieżąco, warto subskrybować, warto klikać w dzwoneczek, który się znajduje obok subskrypcji, żeby nie przegapić po prostu kolejnych odcinków z GTA Online. No i wraca, widzowie, Phasmophobia. Teraz co sobotę o godzinie 19 będzie Phasmophobia na kanale. Oczywiście co drugi tydzień, bo jak odcinek się pojawia raz w tygodniu, to w środę GTA Online, w sobotę za tydzień Phasmophobia i tak to właśnie będzie lecieć. Jeden odcinek w tygodniu, ale serie będą właśnie dwie. GTA Online pozostaje tak jak zostało, Phasmophobię muszę przewrócić. To tyle ode mnie. Jeżeli odcinek się spodobał, łapa w górę mile widziana i widzimy się w kolejnych materiałach. Siemaneczko i cześć!